Zoptymalizowana, mapa
A ten
Witam Was
była
ze świrem, jak się nazywał, pamiętasz?
ponownie. Przed Wami całkowicie luźny
Taki duży terenówka?
Wiem o, wiem o kim mówisz, ale nie mam pojęcia.
gameplay z drugiej mapy z gry Carmageddon Reincarnation.
Dlaczego ja ściągnąłem tym samochodem? Chciałem wziąć inny.
A przy okazji e, chciałem Was przeprosić za ostatnie dni w związku z brakiem streamów.
No chciałem wziąć inny samochód, co jest grane? Ja, ja najmniej chyba wspominam Carmageddon sześćdziesiąt cztery, Nintendo, A, nie, nie, nie biorę na Commodore, więc nie mam zdania na ten temat.
E, ten tydzień był dla mnie niezwykle męczący i nie miałem siły na dodatkowe atrakcje. jedenastego kwietnia w piątek około dwudziestej pierwszej zapraszam na stream.
Muszą krów? Muuu, będę, będę mógł sobie zrobić wołowinkę.
A zaczniemy od symulatora kozy, czyli Goat Simulator, o którym tak głośno w ostatnim czasie.
Ale mnie przewalił.
Potem okaże się co dalej.
Mam tylko jabłko.
Tak więc zapraszam serdecznie.
Tu powiem wam tak, ta mapa chodzi bez porównania lepiej niż yy, poprzednia. Więc może tu się dziać. Mam tyły, widzę, że mam tyły. Ktoś mnie próbuje gonić. Ah, zrobiłem go w bambuko. Przeleciałem nad ogrodzeniem, znaczy nad przeszkodą. Zabiję jedną krówkę, będziemy mieć steka. Wołowinka tak będzie. I zawrócimy ładnie, pięknie i... O, może uda się w tego gościa przewalić. Najpierw może w krówkę. O, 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 kurczę, nie trafiłem, no co za niefart. Ale ta mapa jest bezapelacyjnie lepiej zoptymalizowana niż ten, niż poprzednia, zdecydowanie. Że tutaj z tego co wiem, tutaj nie ma power-upów żadnych, można tylko rozwalać na zasadzie jedź i przywal. Zacząłem, o, widzicie? Glitch krowki, krówki, nawet, nawet w Carmageddonie jest to możliwe. Ciekawe jak tam netcode, zaraz się okaże. Tylko trzeba jakiś samochód znaleźć do testowania. O, właśnie. Hello! Hello, bitch! O kurde, nie trafiłem.
To chłopaki cię poprawiają na czacie, to on, ten człowiek nie mówił o ten, ten, kurde, przepraszam, jeżeli przekręcam ksywę. E, ten, mówił o tym, że ten, on nie mówił o Commodore sześćdziesiąt cztery, tylko o Nintendo sześćdziesiąt cztery.
No, no, ja miałem, właśnie myślałem o Nintendo, a powiedziałem, o kurde, no w sumie tyłem dostał. E, myślałem o Nintendo właśnie, mój błąd. Myślałem o Nintendo, powiedziałem Commodore, kurczę, przepraszam, mój błąd. Dobra, tu zawrócę. Może uda się, o. O, właśnie, o. Pięknie. Przewalony. Ale on chyba jedzie zgodnie z torem. Także trzeba będzie go e, sprowadzić na złą drogę. Bo właśnie rozwalił kilka krówek. Cholera, nie trafiłem. Gdzie on jest? Pięknie. Tutaj nie ma oczywiście power-upów, tak jak mówiłem. Czy jak, czy jak Flexus gada, to też macie taki szum w słuchawkach?
Strasznie buforuje tego, tego, tego live spota.
Ja nie mam szumu w słuchawkach, już nie mam szumu. Znaczy mam, ale nie aż taki, żeby on, on utrudniał rozgrywkę.
A co, znowuż mam szum w słuchawkach?
Nie, ja ci, ja słyszę wszystko dobrze, wszystko wyraźnie słyszę.
Nie, jest wszystko okej.
O, pięknie.
Ciasteczkowy to masz szum w głośnikach, dlatego. Od pieczenia ciastek i tego misiowatego potworka, którego masz, wiesz, na sobie.
A może, a może gdzie indziej ma szum? Może, może gdzie indziej ma szum? Kurczę, no tak...
Oczywiście to żart.
Gościa tak bym umiał pocisnąć, cholera nie wyszło.
Wołowinkę trzeba zrobić? A, nie trafiłem wołowinkę. A, to będzie mnie gonił sukinkot. Nade mną jest. Ach, zjechał po mnie.
No po słuchawkach może ci źle działają.
O, Jezu, jest na dachu, jest na dachu, jest na dachu. Pięknie, impressive. Artystyczny impressive. Ten pan za chwilę chyba się pożegna, pożegna ze swoim e, rajdowym życiem, coś mi się wydaje. Bo się na niego uparłem. Chyba próbuję uciec. Znaczy trochę słychać, ale nie tak, żeby to męczyło bardzo, bardzo. Kurczę. Spokojnie. O, pięknie. Tutaj, tutaj się oczywiście przydaje umiejętność prowadzenia pojazdu. No, trzeba naprawić. I znaleźć tego skurczybyka i go rozwalić raz na zawsze. Jest nade mną. O, krówki. Uuu, uuu, mu. Mu. Te muszenie krówek jest zajebiste. Mu. Ale masakra, czuję się jak w Duke Nukem.
trzydzieści sekund temu koło ci odpadło.
<laughs> I po krówkach, ja pierdolę, jaka tu jest rzeźnia. Prawie jak, prawie jak teksańska masa masakra piłą mechaniczną. Coś w tym stylu.
Ty, bo jak powiedziałeś rzeźnia, to dobrze pasowało nawet.
Ja pierdzielę, jaka rzeźnia. <laughs> Niezła zabawa, nie powiem. Mu, mu. <laughs> Sadysta. Sadysta krówek. A Jezus Maria, ile się wołowiny posypie przez to. Prawdziwa rzeźnia.
Widziałeś ten pod, pod tym, jak masz ten komunikat, jaki dostałeś?
Ała. Nie? Gdzie? A gdzie?
Milk Dead.
<laughs> A właśnie, zapomniałem. To za kwaśne mleko z Biedronki. Wymyśliłem ten tekst dwa tygodnie temu i nie wiedziałem, gdzie go użyć. Teraz mam okazję. Macie tak. Kurwa. Tak kwaśne, o, ale ja pierdzielę, roz, rozprysnąłem krowę po ścianie. <laughs> Ile krówek. Już wiem, skąd McDonald's bierze mięsko. Jak to skąd? Z kanałów. Myślisz, że, to, że te hamburgery są z krów? Musiałbym cię, musiałbym cię niemile rozczarować, przyjacielu.
Te, które są chore, idą do McDonalda.
<laughs> Chorujące na B S E czy coś takiego. A się, się to...
No, ześwirowana krowa. No.
<laughs> A słyszałeś ten taki, jakby to powiedzieć, taki utwór o tytule Jak rozpoznać krowę zwariowaną? Znaczy ja tego nie, ja tego nie zdemonstruję, ale można znaleźć to w internecie.
Nie, nie.
To jest normalna krowa i szalona krowa, coś takiego?
Tak, dokładnie.
Bo jedna robi mu, mu, a ta druga mu, mu, he, mu, mu, tak?
Tak. No dokładnie. <laughs> Mu, mu.
To to widziałem, dobre to jest.
Zajebiste. A to właśnie powstało wtedy, kiedy temat szalonych krów był, był na, na topie. Dobra, może...
No, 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 bo to było w tym okresie właśnie.
Eee, no tak. To ty nie wiedziałeś, ciasteczkowy, że hamburgery są ze szczurów?
A kurczaki to nie są kurczaki.
W jakim ty świecie żyjesz, człowieku? Teraz wszystko jest chemiczne.
Kurczaki to jest wszystko, co, co spadło im na podłogę w McDonaldzie i w K F C i w Pizza Hut mielone i zrobione z tego są nuggetsy.
Siemanko, The Bloody Heads. No. A potem ludzie się cieszą, że jadzą kurczaki. A to się okazuje, że to nie są kurczaki, tylko pozostałości z tego, co spadnie ze stołu.
No, to tak, tak samo w bajaderkach.
Oj, wpadłem do wody.
Ja bardzo lubię bajaderki i cokolwiek by każdy o tym nie powiedział, to tak mi nie obrzydzi.
<laughs> No ja jestem głodny, więc wiesz.
Ty tam pijesz to swoje piccolo, niech ci będzie.
Dobra, czas skończyć, skończyć zabawę z krówkami i zacząć zabawić się czymś innym. Na przykład samochodami.
Poproś, poproś małżonkę, żeby ci zrobiła ten, yy, przyszłą małżonkę, żeby ci zrobiła te kanapki.
Krówkę, <laughs> krówkę, krówkę. O, widzę, że to się tu się szykuje na rozpiździuj. O! Ach, pięknie.
Jest power up, pod wodą był jakiś.
Ten power up powodował, że pod wodą nie, jakby to się, nie unosisz się pod wodą, tylko jedziesz normalnie po ziemi. Ktoś mnie chyba, ktoś mnie chyba ściga, coś mi się wydaje.
Aha, aha.
O!
Zostaw już te biedne krowy.
Ach, no zostawiłem, odczep się. No zostawiłem te jedne krowy. Teraz, teraz sobie skoczę. No to chlup, chlup w ten głupi dziób. Iha! Zajebista, zajebista sprawa.
Na pewno te wszystkie ciasteczkowe, te wszystkie nutelle są z kupy, no ale to inna sprawa.
Kurde. Oj, przepraszam.
A dżem nie nazywa się dżemem, tylko dżemamorem. <laughs>
<laughs>
O, właśnie, mam dla was tą, takie coś. Wejdźcie kiedyś do tego, do, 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 do McDonalda bądź innego podobnego, gdzie sprzedają hamburgery, a cheeseburgery szczególnie, i zamówcie cheeseburgula. Zobaczycie, jaką będą mieli wtopę, jak nie będą wiedzieli, o co chodzi.
O w pizdu, o w pizdu, o w pizdu. O kurde, ale teraz się wpakował w bagno.
O, ten dziwny samochód znowu. trzydziestosekundowym opóźnieniem oczywiście.
Ta. O, mu, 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 mu. Próbuję zapanować nad pojazdem, bo to tutaj... To co? Nie chcę nic mówić, ale tu chodzi o okrążenie, a nie o rozwałkę. Semir, czy ty kiedykolwiek grałeś w Carmageddon? Obawiam się, że chyba nie. I chyba, że, chyba, że to był sarkazm. O. Dobra, trzeba stąd uciekać i rozpędzić się znowu i w kogoś wjechać.
O. Kurde, prosto w ścianę zarąbałem. Ten próbuje walczyć, widzę. Coś mu nie wyszło. Koło właśnie chyba mu odpadło, nie. No to mi odpadło, ale nie, nie na szczęście nie koło.
Co jak się wymawia? Ciasteczkowy. Czy kogo się wymawia?
Cheeseburger. <laughs> Ja...
Cheeseburger.
Ja...
Cheeseburger.
Ja wpieprzam silnik z z Oj.
Jeszcze jest Figmac, ale już Figmaków nie mają.
A Fizmak to czym się charakteryzuje?
Figmac, no to jest ten, Fishmac, tylko że oni już nie mają Fishmaców, tylko to się nazywa, w McDonaldzie bynajmniej, nazywa się to Filetofish.
Ratmak. Ratmak. Aha. Ah. Kolejny raz przewaliłem.
Moja była pracowała w McDonaldzie.
I robiła za hamburgera.
Ej! Mówisz o mojej byłej.
<laughs> No, no dlatego mówię o ty.
Była Francą, ale no bez przesady.
<laughs> No, by, każda była jest była.
No tak, żarła tam w tym McDonaldzie, miała dużą pupę.
A o ty świnio. Znaczy nie do ciebie.
<laughs> Pupę miała dużą.
O, tam coś wygląda. O, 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 o. O rany. To było soczyste.
Ciekawe, czy tą grę wypuszczą po polsku.
Wątpię w to. A, żem wylądował. To to, Semir, ty chyba w życiu nie grałeś w Carmageddon. Ma, twoja matka ci bierze, wiesz? Ten tytuł, ten, ten tekst już jest prze, prze, przereklamowany, wymyślny. Przypom przypomniała mi się sytuacja, jak do nas wbił ten hater na stream. O, to była dopiero fajna akcja.
Konrad, odpowiemy ci jak gimbusy. Chyba ty.
<laughs> No chyba ty.
<laughs>
<laughs> Twoja matka ci bierze, wiesz? No chyba ty. <laughs> Ale to w pizdu nie pasuje.
Albo chyba twoja.
Ale dobra, to się wytnie.
To nie pasuje, ale chociaż wesoło jest.
Wiem. <laughs> Mu, o, widzisz, nawet kurwa ci powiedziała mu. Dobra, spadamy stąd.
Jak to jadłeś kotleta ze śrubką?
Iha!
Ej, przestańcie z tym Trynkawi-, Tyryn-, Tyrankiewiczem, bo to naprawdę nie jest zabawne. Naprawdę, chłopaki.
No już, znaczy to już nie jest zabawne.
Dajcie sobie spokój. The Blood, Bloody Heads, daj sobie spokój, bo to naprawdę nie jest fajne ani, ani zabawne.
To, to już nie jest zabawne, odkąd wyszedł z więzienia.
Bardzo cię proszę.
Gdyby nie, gdyby nie to, że nagłośnili go sprawę, to nikt by o tym nie wiedział, że, że on w ogóle istniał na, na świecie. Ale zaraz, gdzie są wszyscy przeciwnicy? Bo ja tu nikogo nie widzę w ogóle.
Czy ty jak jedziesz na tym okrąglaku, to musisz hamować w samym, w samym, w samej, na samym szczycie?
Znaczy, no właśnie chciałem to zrobić. O, widzicie? Tekstura się nie wczytała, patrzcie. Tu się tekstura nie wczytała. A tutaj właśnie kolega zrobiłem bambuko, bo myślał, że to jest stanę, a nie stanąłem. Przynajmniej nie w tym miejscu. Sta stanął mu samochód.
A, no dokładnie to no chyba ty. No da, masz rację.
No, no to się kłócisz, kurczę. O, Jezu, Jezu, Jezu! Ach, no kurde. No. Ten, ten pan bez dwóch kółek jedzie już, fajnie, to mi się podobuje. I pięknie rozwaliłem kolejnego gnoja. Dobra, teraz ten próbuje mnie dorwać. Po, pogadamy z nim inna, pogadamy z nim inaczej. Dawaj, dawaj, dawaj! To nie było zamierzone. O, no to się nazywa, kurde, umiejętność prowadzenia pojazdu. Bo jeśli macie prawo jazdy, to zaręczam, że tutaj wam nie, nie, wam nie będzie potrzebne. Trzeba dorwać tamtego skurczybyka, tylko nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Muszę się cofnąć. Mówisz na niego Trynkiewicz, a on może nazywa się Mariusz. To nie jest zabawne. Czy... Nie jest to już śmieszne. O, przejechał, przejechał przeze mnie. Cholerny netkot. A, to chyba jest ta, ta ten, ten dźwig cały, ta, ten holownik. No dobra, no to niech mnie goni. Zobaczymy, gdzie... Z tego co pamiętam, to on jest wolniejszy niż ja, więc mam pewne szanse. Cały czas mnie ściga. Dobra, okej, o już nie. Nie, ściga mnie cały czas.
Ciasteczkowy oby.
I wołowinka, piękna, piękna wołowinka. Pięknie. W, mak w maku będą co jeść, będą mogli mieli, mieli co jeść. Teraz zawrócę szybciutko i na gościa.
A, w maku jeszcze mielą ten, psa z budą i z łańcuchem razem. Zapomniałem dodać.
Kotlet z psa. Kotlet z psa. Pomylony razem z budą. Z suką. Jak to było w psach. O, pan wylądował na dachu. Tak, oj biedny jegomość, oj biedactwo, tak. Pan na dachu wylądował. No coś takiego.
<laughs> Ostrzegałem cię.
No to, no to będzie w drzewko. No to, no to pie, no to pierdolnie w drzewko.
Ostatnia krówka jeszcze pierdolę, to już po prostu zejdę.
Dawaj, dawaj. Mam jakieś power-upa? Nie mam power-upa, no to chuj. Ciągniemy tego pana. Może gdzieś dojedziemy. No, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. I w drzewko, i w drzewko. Pięknie w drzewko dostał. O kurczę. To... A ten z dwoma kółami jeszcze próbuje coś zdziałać, widzę. Głupie to. Pewnie kobieta. Znaczy blondynka. O, tam mamy tego pana z dwoma kółami. Pięknie. Aż przesunąłem biurko komputerowe z wrażenia. Ja, trzeba się wycofać, zawrócić i jeszcze raz mu pie... O, gość mnie goni. Ten pan mnie goni. I w krówka, i w krówka, i w krówka, i w krówka. Pięknie. Mu. O, ten, ten pan wjechał za mną, ale... Ma dwa koła mniej ode mnie, więc ma mniejsze szanse przeżycia. Natomiast ta krowka...
Ty miel, no jasne, że z obrożą też.
O. Ta krowka wali glebę. Ta krówka wali glebę. Jeśli wiecie, co mam na myśli. Dobra, wystarczy tego, bo... O, skończyła.
Se- Konrad, do pierwszego kontaktu z, z pieszym. Ale pamiętaj, jak wjedziesz w pieszego, to nie hamuj, tylko gaz do oporu, wycieraczki trzeci stopień i jedziesz.
A ty myśli, a, a wy myślicie, że dlaczego na przykład e, samochody marki Mercedes mają taki znaczek na środku maski?
Teraz już nie mają.
No już nie mają, aha. Szkoda.
Te stare mają jeszcze. Tak zwany też celownik chyba mówiło, nie?
Tak? Jak nie, jak nie udasz, jak się nie trafi celownikiem, to przewalisz drzwiami.
Tak. <laughs> Dobre. Dobre to jest, dobre, dobre.
Próbuję w niego trafić, ale tak wiecie, nie bardzo mi to wychodzi. Może ja się po prostu cofnę.
Skorpionek dobrze powiedział. Skorpion, przepraszam. <laughs>
To było specjalnie.
Ups. Ten, dobrze powiedział, celownik, dokładnie.
Dobra, to może wołowinkę, co? Może wołowinkę? A, nie trafiłem w wołowinkę. A, tutaj się tekstury nie...
Ty, Skorpionek był w tym, w, chyba jak dobrze wymawiam to, był w Transformersach w komiksie którymś.
nie. W Mortal Kombat, tak, Mortal Kombat. Jedzie, jedzie, jedzie! Ach, se pojechał. Ja się może, ja się może ten przejadę kawałek, zawrócę i spróbuję jeszcze raz go pierdzielnąć. O, pięknie się ustawiłem i teraz z całej piz-, z pełnej, na pełnej... Gdzie on jest? Aha, tutaj.
Gazie.
O, na pełnej piździe. Pięknie, żem wyrżnął w niego. E, Wanzur nie, nie tylko tobie zacina. Zacina ogólnie. Bo ta gra nie jest zoptymalizowana ogólnie.
Uczę z żółciaka.
Ach, aż mi się, aż mi się minęli. Aż mi się minęli. Dobra, jeszcze raz zawracam. Zakręcony jak tampon w, biki, w, biki, w bikini części ciała. O, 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 czy przywalę mu? Pięknie. Dostał. Ja stąd spadam w takim razie. Próbuję jeszcze raz mu zapodać. Nie, muszę stąd.
Ciasteczkowy to czas najwyższy, żebyś w jakiś rów w końcu wjechał.
O, a se skoczę teraz. A se skoczę, a co? Iha! Oj, nie wyszło za bardzo. Chociaż, chociaż, chociaż... Ja, to by było na tyle. Widać, że tekstury się nie dograły, ale to się wytnie. Uuu, chcę wyjechać, dobra. Ten pan pewnie będzie mnie ścigał. O, ściga mnie, tylko że no cóż. On ma dwa koła mniej niż ja, więc zabawimy się z nim trochę.
A oczywiście tę kampingową przyczepę można przestawić. A.
Ciekawe, jak będzie wyglądała ta pełna wersja tego.
No, mam nadzieję, że nie spieprzą jej tak jak Battlefielda. Jest!
W sumie to nie ma czego spieprzyć.
Aż mu... Aż mu... Oj, można netko spieprzyć. Na przykład, że wjeżdżasz w gościa, a gość przenika przez ciebie. Co, co ty na to?
A no. No ja na to jak na lato.
Ech, dobra, mamy jeszcze ostatniego i kończymy wycieczkę. Znaczy na tym torze. Rzecz jasna. Jest, tutaj mam cię. No, <laughs> pozbawiłem go właśnie kolejnego kółka, także niewiele już zrobi. Zawrócę tylko ładnie.
Witają cię na czacie.
Siemka Roku, Roguara? Tak dobrze, dobrze czytam? Kurczę. Bo oczywiście no, czasem ma się problemy z czytaniem ksywki. Rokuara, po prostu. I tyle. Rokuara. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, mam cię. Co on będzie chciał, co on chce zrobić? Dobra, może zakończymy jego cierpienie. Nie trafiłem. To co? Dobra, trzeba go dorwać i go w końcu zniszczyć. No dalej, ja chcę go w końcu zniszczyć, do cholery. No dawaj, do przodu, do góry, do góry, do góry.
Pyta, czy kto jest za tym, żeby dodali do Carmageddon, jeśli o to chodzi, rowerzystów. <laughs> Tam ma jakieś złe wrażenie.
Yy, Kon, Konradom, Konradom G. Czy ty czasem nie oglądałeś gameplaya u Wązaja? Bo coś mi się wydaje, że chyba oglądałeś. Tak to się czyta, no to cieszy mnie to bardzo, że udało mi się przeczytać ksywkę. Chociaż jedną, dobrze. I będzie boom? Yes, kurna, balet bonus. To kogo to znaczy? A może się naprawię?
Twój kierowca zamiast butów ma baletki.
Tak. Albo buty, buty wojskowe ewentualnie.
To baletki by się nie nazywały.
Gdzie ten sukinkot jest? O, tu jest. E, tam może to jest tylko ta zdrobniale. No, nie trafiłem w niego. Inaczej, inaczej nie zakończę wyścigu, jak go nie rozwalę.
A jakby twoją ksywkę czytać roku, bez w sensie roku, jak rok.
O.
Znaczy rok w sensie... Kurwa.
Szybciej, szybciej.
<laughs> Zamotałem się.
No tak, a nie, a nie piję, a nie
Roku, po prostu.